Przed mną znajduje się Samsung Galaxy A06, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz usunąć hasło z menedżera haseł. Zacznij od otwarcia ustawień i przewiń, aby dotknąć zarządzania ogólnego. Następnie wybierz hasła, klucze dostępu i autofill. Kliknij Google, a następnie kliknij w jedną ze swoich aplikacji, np. kalendarz. Następnie po wprowadzeniu blokady ekranu naciśnij przycisk Usuń i wybierz Usuń w oknie pop-up. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!